Dobry, z tej strony Luigi, a to jest kolejny pojedynek między Puszaksem a Dualem. Dzisiaj odbędzie się on na moim pulpicie. Jak widzicie, załóżmy, że nowy tekstowy dokument 2 to jest Puszaks.
User joined your channel.
To cicho, cichutko, bo my tu organizujemy pojedynek, a nowy dokument tekstowy 4 to jest Dual. I uwaga, pojedynek się rozpoczyna. Nowy dokument tekstowy, czyli Puszaks atakuje czwórkę, jeb, nie ma go, jeb, znowu zaatakował i nie ma Duala, Dual sobie poszedł i Puszaks wygrał. W wielkim skrócie chciałem poinformować, że Dual się poddał, ponieważ ma jakieś problemy z internetem, więc w ćwierćfinałach postanowił sobie pójść, papa. Trudno, zdarza się w taki sposób, niestety po prostu Puszaks przechodzi do półfinałów, od tak, no ten to ma farta. I zobaczymy, jak będzie dalej. Coś, Rezlie, masz do dodania?
No, bardzo mi przykro z tego powodu, ale no niestety tak to już musi być.
Ej, a Puszaks się cieszy jak pojebany, widzicie, cieszy się. No to mam nadzieję, że wam się podoba pojedynek, ja się z wami żegnam, narka.